Zniknęła bez śladu.
A prawda wyszła na jaw dopiero po latach. W czerwcu 2003 roku 17-letnia Aneta K., uczennica technikum w Kętrzynie, nie wróciła do domu po szkole. Początkowo sądzono, że uciekła z chłopakiem. Rodzina była jednak pewna, że stało się coś złego. Zgłoszono zaginięcie. Poszukiwania trwały miesiącami. Śledztwo utknęło w martwym punkcie. Dopiero po 2 latach przypadkowy grzybiarz natknął się w lesie pod Mrągowem na zakopany worek z ludzkimi szczątkami. Badania DNA potwierdziły, że to Aneta. Dziewczyna została uduszona, a ciało brutalnie pozbawione ubrań i porzucone w lesie. Ślady wskazywały na napaść na tle seksualnym. Policja wróciła do dawnych świadków i ustaliła, że ostatnią osobą, która widziała Anetę, był jej sąsiad Krzysztof L., który już wcześniej był karany za przestępstwa wobec kobiet. W jego mieszkaniu znaleziono zakrwawione ubrania, a także pamiętnik, w którym opisywał szczegóły zbrodni, nazywając siebie łowcą cieni. Przyznał się do winy podczas śledztwa. Został skazany na karę dożywotniego więzienia, bez możliwości wcześniejszego zwolnienia. Po więcej historii wejdź na mój profil.